Dzień dobry, cześć Kukuryku, witajcie. Dzisiaj odcinek samochodowy, więc troszeczkę o kierowcach. Jak wiecie, w Kanadzie konwój już od kilku dni jest w Ottawie. No i znów się sprawdza to, że nigdy nie jest tak dobrze, jakby nam się na początku wydawało. Bo ja też śledziłem ten konwój z ogromną nadzieją. No wydawało się, że dojadą tam, dojadą, Trudeau ucieknie, zwycięży dobro i będzie wszystko super. Teraz się okazuje, że to nie jest tak prosto. My, słuchajcie, nie walczymy z kompletnymi głupcami, tak? Oni może posługują się głupcami, którzy są gdzieś tam na czele, wiecie, członek wysuwany z ramienia na czoło. Takich właśnie ludzi oni używają. Natomiast ci, którzy są z tyłu, którzy całym tym biznesem kręcą, to są ludzie groźni i oni mają to przemyślane na wiele kroków w przód. I wydawało się, że oczywiście lud powstanie, uciśniony lud Kanady powstał, zmobilizował się, pojechał i już będzie sprawa załatwiona. No nie jest to niestety takie proste. Kierowcy okupują miasto, trąbią. Wejdźcie sobie na przykład na Twittera i to najlepiej wejdźcie sobie nie logując się, czyli jako gość w przeglądarce komputerowej, zobaczycie, jak profilowane są informacje na ten temat. Ja czasami się posługuję, znaczy czasami, nawet dosyć często posługuję się taką metodą, dlatego że wiecie, Google to też jest taka sprytna firma, oni wiedzą, co my myślimy i pokazują nam często to, co chcemy zobaczyć, tak? I jak sobie jako ja otwieram internet i chcę zobaczyć, co się dzieje na świecie, to właściwie nasza sprawa zwycięża, wszystko jest super. Tymczasem zalogowałem się jako gość, znaczy nie zalogowałem się, otworzyłem przeglądarkę jako gość, otworzyłem Twittera, wrzuciłem hasło Ottawa i zupełnie inny obraz sytuacji się pojawia. Po pierwsze, mamy ogromny atak na tych kierowców. Nasze ulubione słowo na F. I to nie jest czteroliterowe słowo, troszeczkę dłuższe.
mające konotację polityczną używane jest wobec tych kierowców przez mieszkańców oczywiście. Słuchajcie, to właśnie ci wredni kierowcy ciężarówek sprawiają, że biznesy są pozamykane, a ludzie nie mogą normalnie żyć i normalnie wyjść z domu. Taki idzie przekaz. Mieszkańcy mają dosyć, bo ci tam trąbią, blokują ulice i w ogóle jest strasznie. Jak oglądałem internet jako ja, to zobaczyłem taką informację, że 50% policjantów z Ottawy chce zrezygnować albo już zrezygnowało z pracy, albo odmawia wykonywania rozkazów, bo policja, jak wiecie, została skierowana do tego, żeby tych kierowców nękać. Również gdy oglądałem internet jako ja, miałem informację, że siły zbrojne również zadeklarowały, że stoją po stronie kierowców i że wszystko jest super. Natomiast gdy przeglądam internet jako osoba nieznana Google'owi, pierwsze co widzę, że zdementowano informację o tym, że policja odmawia wykonywania rozkazów i że 50% policjantów chce porzucić służbę. Ta informacja jest tutaj odwracana. Zero policjantów chce opuścić służbę. Policja aresztuje ludzi, którzy próbują przynosić tym kierowcom paliwo, żywność. Policja aresztuje obywateli za to, że w geście solidarności z tymi kierowcami trąbią. Możecie sobie takie filmiki zobaczyć. Także mamy tutaj dwie rzeczy do omówienia. Pierwsza rzecz jest taka, że ta rzeczywistość, która nam jest pokazywana, ona jest nam pokazywana w różny sposób w zależności od tego, co Google myśli, kim jesteśmy. Jeśli oglądam Google'a jako ja, Kukuryku, to widzę zupełnie inną wizję świata, a kiedy oglądam jako osoba taka neutralna, czyli nie wiadomo kto, no to wiecie, te siły, które mają zwyciężać, to tam zwyciężają, a wszyscy pozostali to są wichrzyciele i za chwileczkę zostaną zmieceni, jakiś wrogi element, mniejszość.
I tutaj rząd Kanady oczywiście trzyma to wszystko w ręku, nie ma żadnych problemów. To jest pierwsza rzecz. No a druga, że rzeczywiście na tych kierowców spuszczono już najgroźniejsze psy i używa się wszystkich środków, jakie tylko są możliwe. Będą się starać ich zagłodzić, będą się starać ich zamrozić po prostu. Wiecie, tam jest zimno. Ja domyślam się, że to paliwo jest im potrzebne po prostu do tego, żeby sobie ogrzewać te ciężarówki, bo przecież oni nigdzie chyba nie jeżdżą. Więc tak podejrzewam, jeśli jesteście kierowcami ciężarówki, macie jakieś doświadczenie w tej sprawie, dajcie znać. Myślę, że to właśnie po to jest. I takie życie w ciężarówce bez paliwa i bez jedzenia to w ciągu kilkunastu godzin może się stać bardzo trudne. Więc nie jest to jeszcze przesądzona sprawa. <clears throat> Chociaż z doświadczenia wiem i z moich tam kontaktów z kierowcami wiem, że to są ludzie twardzi. I tacy, którzy jak sobie coś postanowią, to za łatwo się nie poddadzą. A do tego, słuchajcie, ciekawa rzecz, kierowcy ciężarówek to są ludzie całkiem nieźle wyedukowani, bo to są ludzie, którzy jeżdżą w te długie, długie trasy i co robią w tych trasach? Słuchają książek na audiobookach, słuchają wykładów ciekawych i to niekoniecznie takich właśnie prawilnych. Więc jest to bardzo, bardzo ciekawa grupa ludzi. Trzymamy oczywiście za nich kciuki, ale to pokazuje tylko jedno. Słuchajcie, Kanada strasznie przespała mnóstwo znaków i mnóstwo negatywnych zjawisk, na które powinni reagować. Oni sobie tego Trudeau wybrali. Tak? On im nie spadł z nieba, nie został narzucony, on po jakimś marszu zbrojnym na stolicę nie przejął władzy, on został wybrany. Wszyscy się cieszyli, jaka to postępowa Kanada, jak to oni 785 tysięcy orientacji wspierają i w ogóle jest wszystko świetnie, byli bardzo, bardzo do przodu. I tak właśnie wyszli do przodu, jak to mówią, że tyłu nie pilnowali, tak? I od tyłu zostali pięknie właśnie tutaj przejechani. I to obawiam się, że sam wjazd ciężarówką do stolicy tutaj może jeszcze im sprawy nie rozwiązać. Także trzymamy za nich kciuki.
Zatrąbimy, o proszę bardzo, dla nich, ale myślę, że tutaj będzie dłuższa walka przed nimi i zanim to wszystko wróci do normy, to jeszcze troszeczkę czasu. Pozdrawiam serdecznie, dzięki za komentarze pod tym ostatnim filmikiem. Widzę, że Was poruszył. Dzięki za te porady. Srebro, widzicie, srebro, nie myślałem o srebrze w ogóle, bo tak się tym interesuję średnio. Kryptowalutami zresztą też się interesuję średnio. Mam tam jakieś tam drobiazgi, znaczy inaczej, zainwestowałem kiedyś tam 10 funtów chyba, czy 15, jak to kosztowało parę groszy. Zrobiła się z tego dosyć fajna suma i bardzo się cieszę, że ona sobie rośnie. Ale jakoś tam aktywnie bardzo w tym nie działam. Podzielam również obawy wasze, że takie kryptowaluty to może sobie każdy tam szef partii Chin jednym przyciśnięciem guziczka wyłączyć, bo to wszystko przecież opiera się o sieć komputerową, a komputery to wiecie, różnie z tym może być, tak? Różnie z tym może być, także polecam, zalecam ostrożność. Na pewno bym wszystkich moich pieniędzy nie na podstawie informacji od cioci, że jutro będzie rosnąć, bym nie zainwestował w żadną walutę. Natomiast z całą mocą podkreślam, dzisiaj jest czas jeszcze, żeby coś zarobić, żeby zrobić jakieś oszczędności, zabezpieczyć je w taki sposób, jaki uważacie za stosowny. Wymieniajcie się tutaj pomysłami, natomiast dzisiaj jeszcze coś można zrobić. Jest dużo przesłanek, że za chwilę może być ciężko i będziemy musieli z tych oszczędności jakoś sobie radzić. Także nie prześpijmy my chociaż tego. Pozdrawiam serdecznie, zapraszam do subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie robicie. Zapraszam do wyrażania swoich opinii i do następnego razu. Cześć!